Tristram. Dumna siedziba Loryka. To tu wszystko się zaczęło. Zdradliwy arcybiskup Lazarus zwabił podstępnie do podziemi katedry syna króla, Albrechta, i wbił mu w czoło kamień dusz. Diablo przejął kontrolę nad ciałem księcia, a obłąkany król zaczął mścić się na własnych poddanych. Ja nie będę zapuszczał się do podziemi katedry. Słyszałem, że po tych wydarzeniach obróciła się w ruinę, ale może to tylko plotki. Przyszedłem tutaj uwolnić Dekarda i znikam. Spokojnie, Dekardzie, załatwię wpierw wszystkie potwory, a później cię uwolnię. Nie powinno być z tym większego problemu. Widzę, że i kowal Griswold stał się zdrajcą, co go opętało. Załatwię najpierw jego ochronę. Gin. Zdecydowanie za długo chodziłeś po tym świecie. Jak na kowala to nie miał zbyt dobrej broni. Tych demonów jest cała masa. Most zniszczony, ciekawe co stało się z małym Wirtem, pewnie poległ w jakiejś grocie szukając broni i pancerza. Po Gillian też nie ma śladu, wszyscy pewnie zginęli.
Tam wiodła droga do katedry. Tam się szło do Adrii. No i jeszcze był tu wioskowy pijaczyna Farnham, stare dobre czasy.
Pomocy!
Już idę.
Dekardzie Cain! Musisz stąd uciekać!
Ha, nie trzeba mu było powtarzać dwa razy. Tu u Pepina można było kupić różne ciekawe mikstury, wszystko zniszczone. Knajpka Ogdenia też w ruinie. No cóż, nic tu po mnie, trzeba wracać do obozowiska. Jestem ciekaw, co ma do powiedzenia stary Descartes.
Jest portal. O, a Kara ma coś dla mnie.
Jesteśmy bardzo wdzięczne, że ryzykując własnym życiem udało ci się uratować Caina. Musimy jak najszybciej zasięgnąć jego rady. Nie mogę ci już nic powiedzieć o tej starożytnej wieży. Jesteśmy bardzo wdzięczne, że ryzykując własnym życiem udało ci się uratować Caina.
Nie jest zbyt rozmowna, szkoda.
Musimy jak najszybciej zasięgnąć jego rady.
Tak. Czyżby nagle obrzydło ci bogactwo?
Witaj, Dekardzie, jak się masz?
Na dowód wdzięczności będę dla ciebie za darmo identyfikował przedmioty. Niestety nie mogłem nic zrobić, żeby zapobiec zniszczeniu Tristram. Wygląda na to, że nasze najgorsze obawy się sprawdziły. Diablo znowu jest na wolności. Jak ci wiadomo, jakiś czas temu Pan Grozy został zabity w kryptach pod Tristram przez wielkiego wojownika. Kiedy nasz bohater wyszedł z tuneli, opromieniony chwałą, przez kilka dni świętowaliśmy jego zwycięstwo. Ale w ciągu następnych tygodni zaczął unikać ludzi i wyglądało na to, że popadł w depresję. Myślałem, że może po prostu nie może się otrząsnąć po tym, co przeszedł. Z każdym dniem nasz wybawiciel popadał w większą udrękę. Pamiętam, jak nieraz budził się w nocy z krzykiem, wspominając coś o krainach wschodu.
Pewnego dnia po prostu odszedł, a niedługo potem Tristram zaatakowały legiony demonów. Wielu utraciło wtedy życie, a te diabelskie bestie zostawiły mnie, żebym skonał w tej przeklętej klatce. Pewnie to właśnie pogromca Diablo przechodził tędy, zanim klasztor opanowało zło. Obawiam się nawet czegoś gorszego. Boję się, że Diablo zawładnął ciałem tego, który go zgładził. Jeśli to prawda, to pan grozy stanie się potężniejszy niż kiedykolwiek. Musisz go powstrzymać, albo będziemy zgubieni.
No świetnie, miałem tylko oczyścić klasztor z diabelskiego pomiotu. Nikt nie wspominał o walce z Diablo, zażądam podwyżki.
Pozdrawiam cię. Spróbuj wejść tam jak najszybciej i co prędzej wyjść z powrotem. To jedyna rada, jaką mogę ci służyć.
Nie za wiele się dowiedziałem o tajemniczej wieży.
Dobrze cię widzieć. Kiedy uciekałam z klasztoru, zostawiłam tam Malleus Horadrimów, mój zaczarowany młot kowalski. Jeśli go dla mnie odzyskasz, to dzięki jego magii wzmocnię twoje wyposażenie.
Z chęcią go ci przyniosę.
Czegoż ci trzeba? Nie masz zamiaru się poddawać, prawda?
Jasne, że nie. Dobra, idę się zdrzemnąć, reszta okaże się jutro. Cześć.